Hello everyone, tu Flipinski, witam was w kolejnym odcinku ze Smite'a. I dzisiaj ze mną jest Willu.
Siemanko!
No i pokażę wam, tutaj jestem na moim koncie, bo e, zagraliśmy sobie jedną przed chwilą gierkę.
<laughs>
E, I w sensie nie wybrałem postaci, dostałem bana, ale to są widzowie, jest Willu i są widzowie, ja jest, się nazywam tak, nieważne.
Tak, siemanko.
No i co? I let's go, let's go. Zagramy sobie czymś z rotacji. Na przykład o, Thor jest fajny. Guaniura, bla bla bla. Tego nie znam. Sam Wukong. O. Ej, nieładnie. Dobra, zagramy.
Ja się zastanawiam między... Dobra. Ja chcę Sun Wukonga.
Ja zagram sobie Thorem. Bez młota to nie robota, to moje hasło, yy, które zawsze będę powtarzał.
Czemu ja nie mogę loknąć? Powiedz, czemu ja nie mogę loknąć?
No ja nie mogłem, właśnie ja też nie mogłem w poprzedniej grze loknąć i przez to jest taką, dostałem taką karę.
O! <laughs> Nie, proszę. O, co innego.
Za, za to, że wie, wiecie, że zdodżowałem jak coś.
Ra.
O.
Dobra, Ra udało mi piknąć się.
No. Jak coś ludzie to...
Aha, bo Sun Wukonga piknął Civic.
No, jak coś ludzie to jak chcecie zagrać, to rejestrujcie się z reflinku i zapraszam was do e, znajomych.
Wika.
Musicie mi wysyłać tylko nie na to konto, bo na tym koncie akurat będę grał tylko jedną teraz grę. Tak to będę grał na tamtym koncie C L dziewięć dwa. E, tak jak mieliście w poprzednich na przykład odcineczkach, nie? No. Tak się sprawy mają.
Wiesz, co to są te piorunki kołoników?
Pioruny. Pioruny, ty no, wiesz co? Nie wiesz co to są pioruny?
To pewnie od Zeusa, no.
No, no Zeus strzela piorunem i wysyła im su-
Aha, bo oni mają skurgi.
No, co ty nie wiesz?
Albo nie. Nie, nie mają.
Nie mają skórek.
Nie wiem, ja nie grałem w to od dwóch tygodni. Nie, od dwóch miesięcy.
A od dwóch tygodni nie grałem, to, to, to nie wiem co to jest piorun. Nie, tak szczerze to ja też nie mam pojęcia.
Nie, od dwóch miesięcy. Fuck! No nie, no dałem, że automatycznie mi wybiera itemy.
No ja też, ja mam moje ulubione Summoner Spell na start, a Summoner Spell, no znaczy te czary mary, hokus pokus.
Ja też je lubię.
Twoja stara to twój stary, yeah.
To twoja, twoja stara to twój fokus, yeah!
Twoja stara to Force Focus. Dobra, ja pamiętam Thora, ale przeczytam sobie na szybko.
Yeah.
Jedynka rzuca, do, do, doing damage, dwa razy wali, czyli jak u Sivir. E, jeśli aktywuję go, to mogę się tam teleportować.
O!
E, dwójka Thor Slam i Hammer Ground to robi taką, takiego stuna.
Yeah! Złapali mnie!
Berserker Rage. E, kręcę się i ult jest taki, że wyskakuje. Dobra, wystarczy. A. Łab, łab, dy, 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 dy.
To jest genialną postacią.
Nie, no nienawidzę. Już fokus.
Fokus Flipiński, fokus Flipiński. A nie, czekaj, nie wiedzą, kto ty jesteś.
Fort focus.
Ford
Dobra, ja zrobię teraz super myka. Patrz, jak się gra Smite'a. Bam! Bam! I oni nie wiedzą, o co chodzi, nie? Tutaj kręciołek.
No ja też nie!
Ala Garen. Ala Damacja.
O nie! Oni mają tego.
First Blood. Najlepszy człowiek jest First Bloodem.
Oni mają Hadesa.
Ale to jest przewalony, ziom.
Trochę tak.
Dam upon you. Spoko, ale ja chciałem zrobić takiego fajnego place'a, żeby ich zablokować, nie, ale... Ale sfokusowali mnie, no co ja mogę powiedzieć. Dobra.
Walony to jest Hades.
Jeśli niektórzy nie wiedzą, o co chodzi, to tak. Tutaj miniony nie mogą dojść. Jeśli dojdą, to po prostu traci się punkty. Eee... <laughs> Trochę gimbo. Nie chcę nic mówić. I, I tak się sprawy mają.
<laughs>
Było bardzo dużo modów właśnie do Warcrafta trójeczki, które mniej więcej na tym samym polegały, nie? Dobra, tam się, tam się klepią. Enemy has been slain, może jakiś K S. Siema. Kocham reflinki, morduję! Bam, bam! Bam, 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 bam! No. Trzymacie stuna na do widzenia, głupie szmaty. O nie, tego, tego człowieka nie lubię.
Nie!
To jest przewalone. To jest tak przewalony ult.
No.
To jest istna masakra. Nie.
O nie, tu gonią, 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 gonią! A to...
Spokojnie, mam ghosta. Taki dobry summoner.
On też ma ghosta, ja bym na twoim miejscu uciekał.
Nie, I don't wanna die.
Dawaj, taktycznie.
Autobuy, motherfucker. O, to jest genialne. Nie no, wiecie co, na tą mapę akurat nie chce mi się skminiać, ale naprawdę nie można grać na autobuyu. Eee...
O, zabiłem kogoś. <laughs>
Brawo, nie można grać na autobuyu takich normalnych normali.
No nie można.
No to jest istna masakra. Dobra, nieważne, wycofam się chyba. Nie chcę dostać damage'a od tego gunwa. Czy kogoś mogę S K S-ować? Ciężko będzie, dobra. O, można się wycofać. Jeb, jeb. Jeb, jeb.
Łab, łab.
Generalnie na czym polega to, wskakujemy z jedynki w teamfight i kręcimy się jak debile. Ja tak gram tą postacią.
Znaczy z ulti.
Albo z ulti. Chcecie, żebym się wbił z ulti, ludzie? Żaden problem, patrzcie. Jak gra zawodowy Thor. Łap, łap, dy, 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 dy. Wybieramy, gdzie mamy uderzyć, na przykład tutaj w tego śmiecia. Łap, łap. I oni nie wiedzą, co się dzieje.
Fucker przeżył, ledwo co. Tutaj walniemy im stuna na do widzenia.
No nie mają Odyna, nie mają Odyna.
No Odyn jest przewalony po prostu.
To jest jak Jarvan. Ogólnie rzecz biorąc.
Aaaa, mój free frag.
O nie!
O, Hades.
Hades!
No i jak widzicie, tutaj postacie są niektóre mocniejsze, niektóre słabsze.
O kurde.
Hades i Odyn to jest masakra.
To jest mordercze połączenie i jedno z najlepszych.
No.
Ale to jest mniej przewalone niż Dota, co nie zmienia faktu.
Tutaj można fajne kombosy robić. No. Nie, ale tutaj można naprawdę fajne e, kombosy robić. Fajnie tutaj zagrać z, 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 właśnie ze znajomymi i zrobić jakiś taki fajny team e, pod takie A O E i wszyscy na ulcie po prostu umierają i tyle.
No.
To jest epickie jak dla mnie. Kocham reflinki! Giń. Zabić tego śmiecia!
No jest akurat tanki bardzo, to trochę kiepsko, to nie powiem.
Dobra, ja będę skakał. Będzie lepiej mi się grało. Łap, łap. W sumie to nie, niewiele bije, jeśli tego nie maksuję.
O nie, zaraz coś nie złapię.
What the fuck? W sumie to może bym się wycofał po jakieś itemsy? Czy nie?
No niby tak. A, złapał cię.
Nie. Smoka.
Muka. Dawaj, bijaj się z luta.
Tak. Wiesz co, mam mało H P. Ja bym się jednak wolał wrócić pierw.
Nie no, H P trochę masz.
No trochę mam.
Ech.
<laughs> Nie chcę nic mówić, ale... <laughs> Ale nas trochę pozabijali.
Nie, gdzie tam?
Ale ogólnie jest nieźle. Ja mam dobre staty. trzy trzy pięć. Damy radę. Trzymaj się ramy, to się nie posramy. Ała.
Taki tam uly dla harasu.
To myślę, że dobry pomysł.
Mhm.
No, to znaczy oni mają wszyscy damage, jeśli zultują.
<laughs> No co ty nie powiesz?
No, ale nie, dobra, możemy bić smoka.
Okay. Let's do dragon.
Gincie.
Ważne, żeby już puszować miniony. A czekaj, się to bijecie, tak?
Ja tutaj keep on rolling, keep on rolling.
No. Trochę mnie bili. <laughs> Tańczy makarenę. No dawaj ziomuś. Czaruj nas.
Konią mnie, konią mnie, konią mnie!
E, także tak się sprawy mają.
Już nie mogę, już nie mogą.
Te summonery były bez sensu na początek. Trzeba zrezygnować z autobuya. No i jakiegoś teraz... Jakoś wbite. Fucking wbite.
To się wbijaj!
Patrz jak się wbijam! Łop, łop! Du, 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 du. Giń śmieciu! Ha! Ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze? Paladajwa, brzmi jak taki...
Palasajda!
<laughs> Brzmi jak youtuber, który mówi nie dla psa kiełbasa.
Jest, który jest królem internetu!
<laughs> Nie no, nie dla psa kiełbasa, cicho.
No.
No i dawajcie miniony, do przodu, do przodu. Miniony, krepy.
Niech puszują i dochodzą. Nie.
Giń. Giń. Ale go zabiłem. No to proponuję zrobić coś jolo. Mam manę. <laughs> Dobry summoner. Super. Genialny, najlepszy chyba.
Fajne jest to, że jedna fala i masz tysiąc golda, nie?
Dobra, uciekać. Rzucić młotek i uciekać. No. Prze przepis na sukces. No i idzie ten gówniany Odyn.
No zaraz ulti, wiedziałem.
No, to jest...
I Hades.
No i to jest bez sensu, to jest...
I Odyn.
No o takich kombosach mówię, że tutaj można robić fajne akcje naprawdę. Na przykład...
Premade to premade.
Na przykład wszyscy nie żyjemy, nie? <laughs>
Na przykład, ale to jest tylko taki przykład.
No, no jeśli chcecie zagrać...
Jeżeli chcecie grać, grać w premade, to grajcie tylko w dwie osoby, bo w piątki to was rozdupczą.
No to już swoją drogą, nie? Ale generalnie to jest, można tak fajne kombosy robić. To nie pierwszy raz się widzi właśnie to, tego Aresa i Hadesa i w ogóle Odyna i cały ten syf.
Ja bym nie wskakał.
O, co ja zrobiłem, nie? Fucking shit.
No dlaczego my fokusujemy tanka, się pytam.
Ja proponuję tutaj, skoro nie możemy wygrać, to może przys- przesuwajmy te miniony. To nie jest głupi pomysł. Po prostu się z nimi nie bijmy.
Taka jest koncepcja.
No bo nie mamy szans w tym fajcie.
No taki po jeden na jeden możemy ich wywalać, ale racja, miniony. Trzeba puszować miniony.
No bo o to chodzi w tym. Oła.
No ale komuś się bekło.
A, troszkę.
Tak.
Ach. Dobra, jaki jest wynik?
Nie!
Jest remis, jeśli chodzi. A, tu nie ma recalla, fuck, ja zawsze o tym zapominam.
Nie! No, gówno.
Przestraszyłem się tej szczęki w ogóle, what the fuck was that?
What the fuck. No level piętnaście.
Be right back.
Dobra, ja ginę. Dobra, jednak nie.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ja się nie boję, ja sobie radę dam.
Ja się nie boję, ja się z boku postoję. Nie! No i Hades, i Odyn, no.
E...
Proszę państwa, tak wyglądają perfekcyjne teamfighty.
Ja wszystkich zabiję, spokojnie.
Tak się przegrywa.
Fuck!
Tak się zabija.
Fuck, so close! Ale ładnie to zrobiłem. Ja mam epickie wychodzenie z jego C C K. Będę musiał pamiętać, żeby zostawić czwórkę na ich wombo combo, ale wy wszyscy wtedy padacie, to jest słabe. Ja mogę to przeżyć, teraz odkryłem, ale reszta to nie bardzo. Ale dobra, chrzanimy to, po prostu wygrajmy to jak...
Jak...
Split push. Split push jest najlepszy, na przykład w lolu.
Split push na arenie!
Ale nie, split push jest epicki w lolu, bo nie potrafisz wygrać z przeciwnikiem, to po prostu go pushujesz. I wygrywasz tak gejowy sposób, to my wygrajmy równie gejowy. Po prostu bijmy ich tutaj i...
Ale my ich możemy rozwalać, jak oni nie mają ultów, bo oni sobie padają pojedynczo.
No to też jest, to też jest ważne, tak dokładnie. To też bardzo ważne jest. Tam jest śmieć jakiś, dobrze. I teraz my ma mamy siłę, bo oni mają nas niższą raz na jakieś dziewięćdziesiąt sekund.
Raz za... Raz na teraz załóż.
No. Zabijcie tego gówniaka, dobrze. Ślicznie. Jak tam pońcy?
Masz. Nie masz chuj.
Trzeba bardziej się skupić na tych minionsach.
No. W ogóle od czego te punkty lecą tak pizdy? Mm, łap łapy.
Poczekajmy na resztę. Fuck you. Ale mu przywaliłem. Powinienem mu więcej przywalać.
Przywalać. Ja muszę kogoś zabić. Mają sobie też całkiem spoko teamfighty.
Dobra, ja sobie myknę. Nie, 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 nie umierajcie.
Nie możemy tych minionów tutaj puszczać, no. sto pięćdziesiąt pięć, sto osiemdziesiąt sześć, da się to wygrać, ale pamiętajmy o koncepcji tej mapy. Tak samo do minionie wszyscy biegają, żeby się pozabijać po prostu.
No.
A inni przejmują punkty i, no i tyle. Więc pograjmy tak. Mądrze.
Dobrze. Nie, coś mnie goni! Dobra, żyję. No raz będzie perfect teamfight, ja bym uciekał.
Bez młota to nie robota, śmieciu. O, tam ktoś lata sobie. Okej. Dobra, ja tam rozwalę ten syf. Co ten wariat tutaj, dobra. Okej.
Dobra, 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 teraz mamy szansę.
Chcesz wskakiwać teraz?
No dawaj, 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 przecież ich jest teraz dwu, trójka.
No ja tam idę. Ja tam idę, idę już.
Teraz puszujemy. Oni nic nie zrobią w dwójkę.
No właśnie, to jest słabe, że nie mogę ulta odpalić. Nie mogę ulta odpalić. No. Dlatego dawaj, dawaj, dawaj ich. To było głupie, bo oni mogą nas...
Ale ich była trójka.
No tak, ale oni i tak mogą nas zabić, nawet dwie osoby, mam takie wrażenie. sto piętnaście, sto pięćdziesiąt osiem, o, trochę słabo jest.
My ich zabijamy, mamy duży damage. Tylko właśnie chodzi o to, żeby pojedynczo ich wybijać i puszować. I mimo to myślę można wygrać.
Mhm. Pół minionki. Spróbujmy przepchnąć tego mida, tak jakby. Właśnie bij, o, to trzeba rozwalać od razu. Teraz moglibyśmy się z nimi bić w sumie, nie?
Mm, no, mają już ulty raczej.
Myślisz, że tak szybko by mieli?
Mhm, mhm.
To lipa trochę.
Znaczy można zobaczyć po tym, że ten Ares czy kto to tam tymi łańcuchami rzuca, idzie do nas po prostu.
Mhm. Niby tak.
Ale widzę, że oni się szykują, no idzie do was, no, mówiłem. Już się tutaj wbił i już się wbijali, już wchodzą.
Nie. A nic konkretnego nie robi.
No. No, o tym mówiłem.
Chociaż teraz ich rozdupczamy. Hadesa nie było w tym teamfighcie.
Dobra, ja się wycofam.
Po prostu się nie dostał.
A ratuj się kto może. Tracimy dużo.
Hadesa nie było teraz.
No dobra, tak widać było i czuć. Giń, śmieciu.
Dobra.
Ale to jest tanki gunwo. Ale dobra, zabiliśmy.
Dobra.
Move forward, move forward. O, tutaj.
Zginę. No, nie.
Czuję się jak Siri z młotkiem.
No.
O, fuck.
Sivir z młotkiem, what the fuck.
Nie. No ten mi po prostu raz przewalił, kurda, dobrze szło. Cały czas jest przewaga tych pięćdziesięciu.
No. Kurde, tym teamfightem nadrobiliśmy.
A, wyrównana gra.
No, strasznie. I, jo, dobra. Tym teamfightem nadrobiliśmy to.
Mimo wszystko wyrównane. No jej.
No, dobra.
Tego typa ja nie zabiję raczej. Robię co mogę.
Dobra, Hades.
Nie, nie mogę, nie mogę używać czwórki jak... Nie mogę nic zrobić.
Dobra, G G.
Za silna O E. osiemnaście dziewięćdziesiąt. Trochę chyba nas zrejpili teraz.
No, trochę tak. Fuck. jedenaście punktów.
Nie, nie chcę umierać. Dobra, jak padać to z klasą?
Dobra, teraz mamy szansę to skończyć.
Myślisz?
Mhm.
Puszuję jak mogę. Jazda, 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 jazda.
pięćdziesiąt pięć milionów, fuck. Może być trudne, ale...
No.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Trochę, znaczy to są punkty niemienione chyba.
Tak, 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 tak. Ale jak miniony przychodzą, to tracą punkty, po trzy.
Nie wiem, jak to działa dokładnie. No właśnie.
Dobra. To teraz to przegraliśmy.
No. Znaczy, moim zdaniem to gra w niektórych momentach jest niesprawiedliwa, <laughs> jeśli chodzi o Odyna i Hadesa razem.
Tak więc to by było na tyle.
No ale dobra.
No.
Mieli naprawdę silne kombo, przegraliśmy, ale była fajna gra, wyrównana, bo do końca walczyliśmy. Widzimy się w następnym odcinku. Jeśli chcecie zagrać jeszcze raz w Smite, to możecie się zarejestrować z reflinku i zaprosić mnie, ale na te drugie konto, te moje z poprzednich odcinków, bo na tym mówiłem, zagrałem sobie tylko raz. Na razie.
Kupujcie koszulki.